sto subów. Tak. To się stało na naszym kanale. A ogólnie cześć, z tej strony Miklik Minecraft i witam was w kolejnym takim specjalu na moim kanale. I dzisiaj natomiast mm, podziękuję wam serdecznie za sto subskrypcji. Ja nawet się n- nie krzyczę, takie jestem w szoku. sto subskrypcji. Nie wiem, jak wy to zrobiliście. Jak ja zacząłem nagrywać, miałem pięćdziesiąt subskrypcji, a to było jakiś miesiąc temu zacząłem chyba nagrywać. A tyle wbiliście subskrypcji, ile wbijaliście s- y, rok wbiliście, y, w rok wbiliście pięćdziesiąt subskrypcji, a tu w dwa miesiące, trzy miesiące wbiliście kolejne pięćdziesiąt. Jestem taki szczęśliwy. Mam nadzieję, że wy też. Ogólnie przepraszam, że nie ma intra, ale nie mogę, mam jakiś błąd i nie mogę go wstawić, więc sorry, że nie ma intra. No, jak widzicie, to nie jest żaden clickbait, sto subskrypcji. Tutaj mamy nasze filmy, sto sześć wyświetleń, jak zrobić tajną bazę do Minecraft też jest. Nie, nie wiem, co powiedzieć. W ogóle co do specjalu, to zaraz wam wszystko powiem. My sobie wyjdziemy na YouTube Studio, bo co nam tam. No dziękuję, no sto subskrypcji to jest już tak prestiżowo trochę. A nie, no sobie zostawi, zostaniemy tutaj. Dobra, jesteśmy pod, albo nie tym, nie tym, nie tym. Może weźmiemy sobie nasze intro. Jesteśmy pod filmem, naszym intrem. My sobie go tylko tak, o. No i sobie tak zostawimy. I ogólnie co, jaki będzie specjal? No właśnie, widzicie tu po prawej. Yy, ogólnie macie do wyboru ten specjal, bo m- zaczniemy nagrywać nową grę na nasz kanał, na y, kompie, ale w- to jest wasz wybór. wybór. Czy chcecie, uwaga, uwaga, nagrywać Robloxa, n- nowa gra Roblox, czy Fortnite'a? I tu już wam zostawiam głos. Możecie to napisać w komentarzach. I tak będą włączone komentarze, bo gra, nagrywam inną nagrywarką i będą włączone komentarze. Możecie oddać swój głos. Także czy Roblox, czy Fortnite, no jakby wasz wybór. Fortnite będzie niestety na telefonie. Zobaczymy, jak potoczy się dalej sprawa. Będzie na y, telefonie, nie wiem, bo na kompie nie mogę bo nagrywać, bo po prostu gram na innym kompie, nie na tym, bo nie wiem dlaczego, ale ogólnie tak jest i tam nie mam nagrywarek, a nie chcę nagry- ten, instalować wszystkiego. Będzie na telefonie, ale zobaczymy, może tam dalej się wszystko ułoży. A w Robloxie natomiast, zobaczcie, mamy sobie na tym komputerze. O, właśnie Bandicamem nagrywam Roblox Player i możemy sobie na tym ogólnie nagrywać.
No co, to będzie na tyle z tego odcinka. To był specjal na sto subskrypcji. Mam nadzieję, że wam się spodobał, bo no nowa gra to jest jednak coś fajnego. W ogóle dziękuję wam bardzo. No sto subskrypcji, no zobaczcie, to nie jest żaden clickbait. sto subskrypcji, każdy to powinien widzieć. sto subskrypcji, to jest mega. Teraz będziemy lecieć w górę, w górę i w górę, albo tak zrobimy. Będziemy lecieć w górę, w górę i w górę, aż w końcu będziemy mieli dużo tych subskrypcji. W ogóle jeszcze wam coś pokażę na moim kanale, co się stało pod filmem tym. Patrzcie to. osiemset pięćdziesiąt pięć wyświetleń, sześćdziesiąt dwie łapki w górę i tu mamy jakieś osiem komentarzy, ale to, to mnie mega zadziwiło. No i co? No co będzie z tyle z tego odcinka? No dziękuję wam bardzo. Nie wiem, jak wy to robicie. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, po prostu nie wiem. Nie wiem, jak wy to robicie. No, nie wiem, no nie wiem, nie wiem, co powiedzieć. No dziękuję wam bardzo za te sto subskrypcji, sto subskrypcji, przepraszam. I ogólnie pamiętajcie, że filmy pojawiają się co sobotę. Co sobotę, nie o danej godzinie, bo to, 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 to zależy od godziny, ale co sobotę, co tydzień. No i co, to będzie yy, tyle z tego yy, odcinka specjalu. Dlatego do wyboru macie Fortnite czy Roblox. Raczej chyba Robloxa wybierzecie, ale wasz wybór. Yy, głosowanie trwa, słuchajcie. Na razie nie wiem dokąd, może tak zobaczymy, ile będzie głosów na to, jeśli już będę wiedziała, na pewno Roblox wygra, no to nagrywamy tego Robloxa, a jak Fortnite, to Fortnite. No co, wasz wybór. Ja się z wami żegnam. Widzimy się w następnym filmie za tydzień. Dzięki za sto subskrypcji. Pa, pa!